Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Nowy Marketing Medyczny. Dzisiaj będę wskazywał powody, dla których warto organizować wydarzenia w mediach społecznościowych, a dokładnie na Facebooku, na LinkedInie. Dlaczego warto, aby te wydarzenia kończyły się live'em i dlaczego warto wpleść na stałe te elementy do strategii marketingowej, którą realizujesz. Zapraszam serdecznie. Znalazłem 7 powodów, dla których warto robić wydarzenia i live'y. Przygotowanie i realizacja wydarzeń, zaangażowanie odbiorców sprawdza się według mnie w każdym biznesie. Niezależnie od tego, czy chcesz pozyskać pacjentów na zabiegi, niezależnie od tego, czy chcesz wypromować markę swojej placówki, aby uniezależnić się od lekarzy, którzy tam pracują, od ich marek osobistych, czy też masz jakiś temat, który chcesz po prostu wypromować, organizując na przykład akcję prozdrowotną. Żywa interakcja, o ile można <laughs> żywą interakcją nazwać kontaktowanie się poprzez internet, jest atrakcyjniejsza dla odbiorców, ciekawsza, bardziej naturalna. Z drugiej strony media społecznościowe promują tego typu aktywności, czyli jeżeli tworzysz wydarzenie na Facebooku lub LinkedInie, jeżeli organizujesz live lub właśnie transmitujesz live, to pojawiają się takie mechanizmy, które powodują, że więcej osób może o tym wydarzeniu się dowiedzieć, więcej osób może dostać powiadomienie o tym, że live się rozpoczął, niż gdybyś w to miejsce opublikował post taki tradycyjny w postaci tekstu plus grafiki. O tym, dlaczego robić warto, <laughs> dlaczego warto robić wydarzenia i live, opowiadam w tym odcinku. Jedną taką jeszcze uwagę dorzucę poza tematem. Otóż to jest 21 odcinek naszego podcastu. Podsumowaliśmy poprzednie 20, wyciągnęliśmy wnioski i na podstawie tych wniosków będziemy realizować kolejne odcinki. Dwa najważniejsze to długość odcinka. Zgadnijcie, jaka ona według Was jest najlepsza. Drugi ważny wniosek to to, kto jest odbiorcą naszych treści. Głównymi odbiorcami naszych treści są menadżerowie placówek medycznych, osoby związane z marketingiem medycznym, Osoby, które są i właścicielami, i lekarzami w placówkach medycznych prowadzący swoje gabinety oraz osoby związane z marketingiem pracujące w szeroko pojętej branży medycznej. Wszystkim, którzy nas słuchają i wysyłają nam pozytywne słowa wsparcia, bardzo mocno dziękujemy. A teraz przechodzę już konkretnie do tematu. To, co jest pierwszym takim powodem, pierwszą korzyścią i ogromnym powodem, dlaczego warto robić wydarzenia i live'y, to jest to, że można, biorąc jeden z naszych przykładów, dotrzeć do ponad 180 tysięcy użytkowników Facebooka i przekroczyć 4000 osób jako uczestników wydarzenia za 0 zł, trafiając z dobrym tematem na fanpage'u, który ma poniżej 500 aktywnych obserwujących na Facebooku. Myślę, że to jest bardzo ważny powód i chyba jedyna w tej chwili metoda, która nam została z tych tak zwanych bezpłatnych. Oczywiście płacimy za to naszym czasem, umiejętnościami, przygotowaniem odpowiednich grafik i zbudowaniem odpowiedniej i realizacją odpowiedniej strategii marketingowej, o której opowiem w kolejnych odcinkach. Zatem można zyskać ogromny zasięg. Na naszym blogu jest artykuł o tym, dlaczego warto robić wydarzenia i live i tam są print screeny. To nie jest tak, że ja sobie wymyślam, tylko mówię o rzeczach, które zrealizowaliśmy dla naszych klientów. Oczywiście nie jest też tak, że wszystkie wydarzenia kończące się live'em, czy wszystkie live'y zbierają ogromne ilości zasięgu. Nie jest tak, ale próbując, dobierając tematy, słuchając swojej grupy odbiorców, wcześniej czy później trafisz na taki temat, który poszybuje i zapewni Ci dużo większą skuteczność niż przeciętny post. Live'y można przeprowadzić na Facebooku, na Instagramie i na YouTubie, również na LinkedInie, co jest trochę bardziej skomplikowane, bo trzeba tam podłączyć takie zewnętrzne narzędzie do transmisji, do streamingu, ale w technikalia dzisiaj nie wchodzimy, wchodzimy jakby w sprawy strategiczne. Oczywiście finałem wydarzenia, które może być jednocześnie promowane na Facebooku, na LinkedInie, może być również webinar, do którego zaprosisz swoich gości lub sam go przeprowadzisz, używając bardziej profesjonalnych, bardziej rozbudowanych narzędzi typu GetResponse, ClickMeeting, Zoom czy jeszcze innych dostępnych bezpłatnie lub za niewielkie opłaty miesięczne.
Trzeba pamiętać również o tym, że jest to wystąpienie na żywo i do takiego wystąpienia należy się przygotować. Mam tutaj na myśli prosty scenariusz, czyli kilka punktów, które chcesz omówić podczas live'u lub też pytania, które chcesz zadać swojemu gościowi, gościom. Więc to jest ważne, aby mieć scenariusz. Po pierwsze, czyli pierwszy element, który jest ważny i powód, dla którego warto organizować wydarzenia i live'y, to to, że jest to narzędzie, które pozwala wypromować wasze treści, wasz fanpage do dziesiątek tysięcy, a nawet setek tysięcy użytkowników mediów społecznościowych za 0 złotych. Wynika to między innymi z tego, i to jest kolejny powód, że wydarzenie żyje dłużej na Facebooku. Mam na myśli to, że jeżeli opublikujesz posta dzisiaj zainspirowany tym podcastem, w którym zapowiesz, że robisz live, no to zyska jakąś popularność, a następnie przykryje go, <laughs> jeżeli użyję takiego określenia, przykryją go kolejne posty. Jeżeli opublikujesz wydarzenie, to to wydarzenie będzie widoczne w mediach społecznościowych do czasu jego finału, czyli dnia i godziny, w którym ma się coś wydarzyć, ale również po. Więc takim powodem, dla którego warto myśleć o wydarzeniach i je realizować, czy też planować live jako wydarzenia, to jest przede wszystkim czas aktywności tych naszych treści, tej informacji w internecie. Są wydarzenia, które są generowane z datą realizacji za rok na przykład. I wszystkie osoby, które będą tym zainteresowane, na przykład Sylwestrem, tak się dzieje również w przypadku koncertów, festiwali, targów branżowych. Tego typu wydarzenia są publikowane z kilkunastomiesięcznym wyprzedzeniem. Więc czas jest również kolejnym powodem. Czas życia tego przekazu, tego komunikatu, tej informacji jest znacznie dłuższy od zwykłych postów. Dodatkowo, jeżeli ktoś z Twoich znajomych kliknie, czyli po prostu wciśnie przycisk kciukiem, wybierze biorę udział albo jestem zainteresowany, to ta informacja pojawi się również, być może również Tobie. Pojawiają się takie posty, że Twój znajomy jest zainteresowany i pod spodem wyświetla się grafika wydarzenia. I w ten sposób Facebook zachęca do realizacji tych wydarzeń, LinkedIn też zachęca, podpowiadając, kto z Twoich znajomych już bierze udział w wydarzeniu, w takim znaczeniu bierze udział, że kliknął, że jest zainteresowany, albo że weźmie w tym udział i będzie na przykład to oglądał, słuchał w przypadku koncertów.
Kolejnym powodem jest to, że mamy kontakt z osobami, które już kliknęły właśnie wezmę udział lub jestem zainteresowany. Można na Facebooku prowadzić tak zwaną dyskusję, czyli publikować kolejne posty, ty jako organizator, które są widoczne już dla osób, które są w tym wydarzeniu, czyli kliknęły, wezmę udział, jestem zainteresowany, zainteresowana. Możemy w ten sposób przekazywać ważne informacje, na przykład o kolejnych wystawcach, albo o gościach, które wystąpią, albo o tym, że zbliża się finał i że warto sobie zarezerwować czas, aby być podczas live'u wydarzenia na żywo. Tak jak wspominam i cały czas to przemycam w tym nagraniu, finałem wydarzenia może być live lub webinar. Oczywiście finałem wydarzenia może być po prostu wydarzenie fizyczne, czyli możemy gdzieś tych gości zaprosić na przykład na pokaz zdjęć, do galerii, na konferencję prasową, w różne, w różne miejsca. Kolejnym powodem jest to, że jak trafimy z tematem w zainteresowania naszej grupy docelowej, możemy osiągnąć efekt wiralowy, czyli taki samo wydarzenie będzie postem wirusowym. Gdy po prostu staje się popularne, jest udostępniane i jest komentowane, głównie dlatego, że jest popularne, że jest komentowane i że jest udostępniane. Pamiętam już jeszcze takie wydarzenia, które organizowaliśmy i które stawały się wiralami wśród grupy docelowej, na przykład projekt wydarzenia Studniówki, który być może kiedyś Wam przy innej okazji opowiem, a teraz wracając do meritum. Kolejny powód właśnie tworzenia wydarzeń to jest to, że mogą stać się wiralem, znów zwielokrotniając Wasze zasięgi i Waszą popularność. Live, który może być zakończeniem wydarzenia, jest transmitowany z automatu w wydarzeniu. Sam live może być udostępniany poprzez użytkowników, osoby, które oglądają w mediach społecznościowych. Jest to bardzo atrakcyjna forma, dlatego że podczas live'u ty jako uczestnik oglądający możesz zadać pytania w czacie osobie, która występuje, czy też osobą, możesz się przywitać, możesz zobaczyć, jak te osoby wyglądają w naturalny sposób, bo jednak jest to sytuacja taka jeden na jednego, prawie jak spotkanie w cztery oczy. Dodatkowo wszystkie osoby, które kliknęły w to jestem zainteresowany, wezmę udział, otrzymują powiadomienie, że transmisja na żywo się rozpoczęła. W związku z tym, że to jest na żywo, to poza <laughs> najbliższą rodziną i znajomymi, którzy ci dopingują i i Ciebie oglądają, jest ogromne prawdopodobieństwo, że na tym live'ie pojawią się osoby zainteresowane tematem, czyli Twoi potencjalni klienci, Twoi potencjalni pacjenci, czy na przykład jeżeli, a jeszcze nie widziałem takiego live'u, żeby jakaś placówka zorganizowała live pod tytułem jakim jesteśmy pracodawcą i jakich lekarzy chcemy zatrudnić, mogliby się pojawić potencjalni kandydaci do pracy. Oczywiście można atrakcyjność live'u zwiększać różnymi ankietami, dodawaniem jakichś specjalnych pytań, czy też dodając jakieś elementy graficzne w postaci prezentacji, których akurat ja fanem nie jestem. Innym powodem, dla którego warto organizować wydarzenia, to jeżeli planujemy lub chcemy realizować webinary, to samo wydarzenie będzie już akcją promocyjną webinaru i również webinar możemy na żywo transmitować w wydarzeniu. Webinar daje nam zazwyczaj tą korzyść, czy te korzyści, że możemy pozyskać dane kontaktowe do osób, które się na ten webinar rejestrują, czyli na przykład adres e-mail, numer telefonu, imię, nazwisko, to co jest nam potrzebne. Jest to bardzo często wykorzystywane w lejkach sprzedażowych, w lejkach webinarowych, które mają pozyskiwać właśnie kontakty, a docelowo pozyskiwać klientów, czyli pozyskiwanie danych osób zainteresowanych tematem. Też takie webinary tworzymy. Uwaga, uwaga, autopromocja. Zachęcam do zapisywania się na Akademię ImageMed abli, dawną Akademię Biznesu Lekarza ImageMed, gdzie od 9 lutego startujemy mniej więcej co 2 tygodnie w środę o 21:21 z wywiadami z osobami, które mają wiedzę i doświadczenie w usprawnianiu pracy placówek. I to jest właśnie w tej chwili jest dostępne wydarzenia w mediach społecznościowych, na które możesz się zainteresować. Tam otrzymasz informację, że możesz sobie zarezerwować miejsce, bo liczba miejsc na webinarze jest ograniczona, rejestrując się na webinar i w czasie rzeczywistym być z nami i oglądać wywiad z gościem. Być może to będzie jedyna okazja do zadania mu pytania, które Cię nurtuje. Idąc dalej. Sam live na Facebooku czy w innych mediach społecznościowych jest z automatu zapisywany, czyli tworzy dzisiaj materiał wideo. A jak wiemy, wideo jest również wyżej w rankingu atrakcyjności od postów pisanych czy samych zdjęć. Więc Masz, tworząc wydarzenie, cały proces przekazywania informacji związanej z tematem pozyskiwania nowych fanów, odbiorców Twoich treści, docelowo pozyskiwania pacjentów, klientów, a na końcu masz jeszcze materiał, do którego można wrócić. Czasami, i tutaj są dwie możliwości, ten materiał jest publicznie dostępny albo dodatkowo obrabiany i publikowany na YouTubie, co nie zmienia, że jest publicznie dostępny lub też nie jest publicznie dostępny i żeby go obejrzeć, można na przykład go obejrzeć tylko, nie wiem, przez 3 dni od publikacji albo wykupić płatny dostęp lub podać swoje dane typu mail, imię i nazwisko, aby otrzymać do niego dostęp. Ale jest to kolejny powód do tego, aby warto było organizować live'y, wydarzenia, webinary, bo jest z tego nagranie. Kolejnym już ostatnim powodem, dlaczego warto organizować wydarzenia, live'y, webinary, to jest to, że zawsze one realizują określony cel promocyjny, edukacyjny, pozwalają zwiększyć zasięg, zwiększyć świadomość użytkowników, przeprowadzić prezentację naszych produktów, usług, przygotować premiery tych usług, przygotować festiwale, koncerty, wiele innych wydarzeń, które tylko przyjdą Ci do głowy. Na przykład zamiast stereotypowego postu pod tytułem mamy nowego lekarza w placówce, czy <laughs> mamy nową osobę w zespole, można by było zrobić live wywiad z tą osobą i przedstawić ją szerszemu gronu odbiorców, jednocześnie angażując ją w marketing placówki i zyskując atrakcyjną w formie, czyli wideo i wydarzenia i live'u treść. Do czego Was zachęcam i czego Wam życzę. <laughs> Czyli budowanie społeczności wokół siebie, wzmacnianie marki gabinetu, wzmacnianie własnej marki. Żeby nie było tak pięknie. <clears throat> Nie zawsze i nie każde wydarzenie jest sukcesem. Są wydarzenia, które po prostu nie cieszą się zainteresowaniem odbiorców. Gdzieś elementy promocji tego wydarzenia nie zazębiają się i temat nie odnosi większego sukcesu niż przeciętny post. Tak po prostu bywa, że należy, <laughs> może nie wiem czy należy, ale my tak robimy, planujemy kilkanaście webinarów mniej więcej w równych odstępach czasu, live'ów i wydarzeń, aby cały czas badać, co interesuje odbiorców, bo świat wokół się zmienia i my też chcemy wiedzieć, w jakim kierunku i jakie informacje są potrzebne. Reasumując, gorąco zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych ImageMed, marketing medyczny, LinkedIn, Facebook, YouTube, gdzie są informacje o naszych wydarzeniach, również w wizytówce Google Moja Firma. Dzisiaj mówił dla Was Paweł Jędrzejewski, Nowy Marketing Medyczny. Pomagamy menadżerom, właścicielom i osobom związanym z marketingiem w branży medycznej w rozwijaniu ich biznesów oraz w pozyskiwaniu pacjentów. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.